Żeby być sobą, to trzeba być kimś. Słyszałaś się już na pewno ode mnie to powiedzenie i ja wracam do niego, dlatego że mam taką bardzo dużą wewnętrzną potrzebę do tego, żeby faktycznie skupić się w moich działaniach na tym, żeby wspierać innych w budowaniu poczucia własnej wartości. Ile razy bym nie pracowała z kimkolwiek, czy to z wysokimi osobami z zarządu, czy to z osobami z mojego zespołu, czy dyskutowała różne tematy z różnymi osobami, nawet w sportach, w tego typu rzeczach, to wszystko się rozbija o poczucie własnej wartości. Wszystko, absolutnie. W sporcie, w życiu prywatnym, w związkach, w kontaktach z dziećmi, w kontaktach z teściami, z rodzicami, z koleżankami z pracy, w samej pracy, z pracownikami i tak dalej. Wszystko rozbija się o poczucie własnej wartości. Dlatego, że jeżeli nie mamy wysokiego poczucia własnej wartości, to pewne rzeczy nas kują, to pewnych rzeczy się czepiamy, to usłyszymy pewne zdanie i nie traktujemy go neutralnie na zasadzie, nie zastanawiamy się, co autor miał na myśli, tylko już bierzemy to do siebie, że ktoś coś nam powiedział, że ktoś coś miał na pewno złego na myśli i nam coś wytyka. Brak wysokiego poczucia własnej wartości to też brak odwagi do tego, żeby faktycznie coś zrobić odważnie właśnie. Brak odwagi, żeby coś zrobić odważnie. Mam na myśli to, żeby się przeciwstawić na przykład toksycznym osobom, żeby się przeciwstawić albo odważyć powiedzieć o podwyżce, albo odważyć do tego, żeby zmienić pracę, albo odważyć się cokolwiek sobie tutaj wstawisz. I wszystko rozbija się o wysokie poczucie własnej wartości, dlatego że osoby o wysokim poczuciu własnej wartości, one nie boją się ponosić porażek. One traktują porażkę jako element procesu. To jest jedna z takich rzeczy. Ja się nie boję o jej, co się wydarzy, jak mi nie wyjdzie. Nie wyjdzie mi, to nie wyjdzie, to wyciągnę wnioski i pójdę dalej. Otrzepię kolana, <laughs> poprawię koronę i się podniosę. A wiele osób, które spotykam na swojej drodze, one nie podejmują próby, bo boją się, że im nie wyjdzie. Czyli skazują się na porażkę jeszcze przed zaczęciem, dlatego że nie podejmują działania. Ja to często powtarzam swoim dziewczynom z zespołu i generalnie tak samo swojemu synowi, że jeżeli podejmiesz jakieś działanie, to masz 50% szansy, że to zrobisz, tak nie patrząc na jakąś bardziej skomplikowaną statystykę wynikającą z doświadczeń innych osób i bla, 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 tylko patrząc na taką statystykę pod tytułem albo ci wyjdzie, albo ci nie wyjdzie, albo to osiągniesz, albo tego nie osiągniesz. Ale jeżeli nie podejmiesz jakiegoś działania, to na 100% tego nie osiągniesz, bo jak masz osiągnąć, jak nie podjąłeś tego działania. Tylko fakt jest taki, że właśnie brak poczucia własnej wartości sprawia, że ludzie nie podejmują działania. I ja Cię zapraszam do procesu 30-dniowego. Nie wiem, kiedy tego słuchasz, więc musisz zobaczyć w opisie, na co teraz jest do dyspozycji. Natomiast ja zamierzam uruchamiać taki proces być może co miesiąc. Na razie mam zaplanowane na cały październik, na cały listopad, czyli dwie opcje. Na październikowe 30 dni albo listopadowe 30 dni.
I ten proces to jest, on już jest bardzo mocno dopracowany na poziomie moich wszystkich doświadczeń dotychczasowych, a szkolenia i coachingi z poczucia własnej wartości prowadzę od 2006, chyba tak jakoś, musiała dobrze policzyć, ale tak myślę. Jedne z pierwszych, które robiłam z tego zakresu, to one były nawet z takim, że skakaliśmy ze spadochronem razem z uczestnikami. To był pierwszy raz zresztą. To było też magiczne. Nie wszystkie dało się tak zrobić, bo nie każdy miał budżet na to, ale pamiętam, że robiliśmy też takie i były magiczne. I ten proces to jest 30 nagrań dla Ciebie wzmacniających. A zobacz sobie w opisie, wklejam Ci dwa linki do tego, jakiego typu to jest, za 30 różnych. To jest 30 zadań, które wykonasz sobie samodzielnie w swoim rytmie, w taki sposób, żeby przepracować siebie, bo to Ty musisz zrobić, czyli nikt za Ciebie nie zmieni Twojego poczucia własnej wartości, to jest Twoja robota, ale z zadaniami będzie Ci łatwiej, bo odnajdziesz siebie w tym przy okazji, trochę swojej tożsamości, trochę takich rzeczy, które Ci po prostu pomogą. I 4 warsztaty, które będą w takich godzinach, że myślę 99,9% osób będzie mogło uczestniczyć. Natomiast uwaga, tylko dla pań. Ja się specjalizuję w warsztatach z pewności siebie dla pań teraz i nie chcę mieszać, bo zauważyłam, że kobiety się zupełnie inaczej zachowują na sali szkoleniowej, tej wirtualnej nawet, jak są mężczyźni w grupie, a mężczyźni po prostu potrzebują trochę innych procesów niż kobiety, tak? Bo to są trochę inne, ale jest kilku panów na rynku, którzy prowadzą tego typu rzeczy, więc zapraszam do panów. No i co? I zapraszam Cię bardzo serdecznie. Masz dwie opcje, jeżeli chodzi o październik. Listopad się trochę różni. W październik masz takie opcje, że możesz albo skorzystać z mojego linku i kupić dowolne produkty za symboliczne 100 zł ze sklepu Willoway, albo możesz, i musisz się zmieścić do końca października, albo możesz po prostu przelać mi 99 zł, tam też masz linki w opisie. Jak nie chcesz produktów, tylko wolisz w ten sposób, proszę bardzo, twoja wola. Natomiast to, co bardzo ważne, jeżeli ktoś z mojego zespołu pokazał Ci to nagranie, to korzystaj z linka osoby, która Ci go pokazała. Dlatego, że tak samo masz dostęp, a ja bardzo jestem lojalna względem moich ludzi i bardzo dbam o to, żeby dawać im też takie narzędzia do tego, żeby wzrastali w rozwoju. Proces jest magiczny i objęty gwarancją satysfakcji. To znaczy, jeżeli przejdziesz wszystkie zadania, wszystkie warsztaty i uznasz, że to Ci nie pomogło, to ja Ci oddam 100% pieniędzy. A ja wiem, że tak nie będzie, bo ja wiem, co ja potrafię zrobić w tym procesie, ja wiem, co ten proces robi. Natomiast jeżeli Ty możesz mieć wątpliwości, to absolutnie daję Ci taką gwarancję satysfakcji. I wyobraź sobie, co się zmieni w swoim życiu, jak będziesz mogła powiedzieć o sobie, Wierzę w siebie 10 na 10, kocham się bezwarunkowo. Ile rzeczy będziesz w stanie ogarnąć, do ilu rzeczy złapiesz luz, jak twoje otoczenie odetchnie, bo będziesz po prostu fajniejsza, nie? Bo nie będziesz taka zestresowana, nie będziesz się czepiać pewnych rzeczy. Jak ty odetchniesz, bo będziesz się lepiej czuła ze sobą. I to naprawdę nie chodzi o to, jak wyglądasz, i to nie chodzi o twoją wagę. Nie chodzi o stan sukcesów i te wszystkie rzeczy, one są pomocne, ale ja znam wiele bardzo pięknych osób, które mają bardzo niskie poczucie własnej wartości. Znam wiele bardzo bogatych osób, które mają niskie poczucie własnej wartości i bardzo zgrabnych osób, które mają niskie poczucie własnej wartości. To nie o to chodzi. Zawsze Cię będę mobilizowała do tego, żeby nad sobą pracować, no bo warto, bo zawsze się lepiej czujemy w swojej skórze, jak wyglądamy lepiej. Ja przy okazji jeszcze promuję taki z wiekiem lepiej, bo faktycznie, nie wiem, 10 lat temu wyglądałam dużo gorzej niż wyglądam teraz, a za 10 lat zamierzam wyglądać dużo lepiej niż wyglądam teraz. Ale to jest magia, magia jakby tego wszystkiego, co jest dzisiaj dostępne na rynku i nie mówię o inwazyjnej medycynie estetycznej, bo ona jest bardzo droga, choć magiczna, natomiast mówię o zupełnie naturalnym dbaniu o siebie po prostu od wewnątrz i od zewnątrz, dobrymi, naturalnymi rzeczami naprawdę da się zrobić cuda. Więc zapraszam Cię do tego magicznego procesu i z pełną odpowiedzialnością mówię, to jest magiczny proces i dam Ci ogrom magii, żeby ta magia przelała się na Twoje myślenie o Tobie, bo ja widzę, co to się wydarza z dziewczynami, jak one przechodzą ten proces. Ja wiem, jak to bardzo wpływa na nie, na ich domy, na ich życia. Więc z radością się tym dzielę i zajrzyj do komentarza albo odezwij się do osoby, która pokazała Ci to nagranie i zapraszamy Cię. Masz czas, żeby dołączyć do październikowego projektu do końca września, czyli do jutra, do końca dnia, do poniedziałku, do końca dnia 30. Potem dopiero 1 listopada rusza kolejna edycja, ale ona już będzie na innych warunkach, to znaczy ta cena 299 zł, nie 99 i zakupy tak samo na poziomie 299 zł, bo właśnie teraz jest last minute, a potem już nie będzie last minute, będzie bardzo dużo czasu na promocję tego, więc tylko i wyłącznie dlatego. Ściskam Cię bardzo mocno i pozdrawiam Cię bardzo serdecznie z mojego przepięknego, mobilnego biura. Dzisiaj tutaj pracowałam. <gasps> Jaką piękną miałabym perspektywę w tą stronę, w tą powinnam nagrywać. <laughs> No ale to jak się ma takie piękne biuro, to można nagrywać w dowolnym kierunku. A jak chcesz ze mną pracować, to też zobacz opcję, bo też dałam w opisie. Ściskam i do zobaczenia.